Hejka moi kochani, witam w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj robimy sobie tylko niebieskie skrzyneczki, także nasza seria kolorowych skrzynek się rozwija. No i co, moi drodzy, ja wam przypominam o tym, że nadal trwa rozdanie, gdzie możecie sobie zgarnąć kostkę Freehand albo skinka Hyper Beast. Wystarczy, że wpłacicie na C S G O Skins dyszkę z moim kodem Maria i już bierzecie udział w rozdaniu. Oczywiście, tak jak co każdy filmik, macie do zgarnięcia skinka za piętnaście złotych. Wystarczy, że dołączycie do mojego Discorda i napiszcie w komentarzu kluczowe słowo, które padnie gdzieś w odcinku, także oglądajcie uważnie. No co, my sobie będziemy zaczynać. No i moi drodzy, może nie mam jakiegoś dużego wyboru w tych niebieskich skrzyneczkach, bo zaraz wam tutaj pokażę, co mamy. Mamy na pewno tego Ninja Case'ika, mamy Water Case'ika, mamy tego nowego Gummy Bear Case'ika. Ja bym go tutaj jak najbardziej zaliczyła do niebieskich skrzynek, bo fioletowych tutaj za dużo nie mamy. Mamy Frostbite Case'ika i będziemy mieć tutaj też tego porcelanowego case'ika. Zaliczyłam tutaj też tego Elegant Case'a, bo mimo wszystko on jest taki granatowy. Mm, no i gdyby nam gdzieś tam, wiecie, brakowało do jakiejś kwoty albo bardzo, bardzo potrzebowaliśmy otworzyć jakąś skrzyneczkę, to będziemy patrzeć też na elementy niebieskie w skrzyneczkach. No i co, my się zabieramy za otwieranie. Z racji tego, że mamy fajną kwotę startową, zaczniemy sobie troszkę tak z przytupem. Nie otwierałam tego porcelan case'ika, bo nawet nas na niego nie stać, ale otwórzmy sobie tego Frostbite case'ika tak dwa razy za dwieście złotych. Zobaczymy, co tutaj nam ciekawego wyleci. No i moi drodzy, będzie to, dobrze, będzie to kałaszek, będzie to M cztery A jeden za trzysta czterdzieści dwa złote, także super. Jak dla mnie bardzo, bardzo fajnie. Mm, I słuchajcie, otworzymy sobie tego Elegant Case'ika. Otworzymy sobie dwa te case'iki. Po kolei sobie otworzymy każdą skrzyneczkę, zobaczymy, jak nam to poleci. I tutaj będą dwa kałaszki. Dwa kałaszki takie same, także przyjemnie. Za czterdzieści pięć złotych, także mogło być lepiej, ale jest w porządku. Teraz sobie otwórzmy tego właśnie, tą nową skrzyneczkę Gummy Bear. Otwórzmy sobie nawet dwie, bo tutaj mamy tylko za siedemdziesiąt pięć złotych dwie skrzyneczki. I tutaj będzie maczek i będzie kałaszek, także uważam, że bardzo, bardzo fajnie. I słuchajcie, maczek za pięćdziesiąt sześć złotych, kałaszek za czterdzieści sześć złotych, mamy stówkę. Więc bardzo, bardzo fajnie nam się zaczyna dzisiejszy odcinek. No i co? Water case'ik też otworzymy sobie dwa. E, zobaczmy, co tutaj nam ciekawego poleci. I będzie to gloczek, będzie to P dwieście pięćdziesiąt, chociaż tutaj ta emeczka jakby nam poleciała, byłoby super. Za trzydzieści dwa złote. Tutaj no ten gloczek niestety za dwa złote no, nie był zbytnio ciekawy. Dobra, pójdźmy sobie teraz z tym ninja case'ikiem. Otwórzmy sobie tutaj nawet dwa, trzy te ninja case'iki, bo tutaj za pięć dyszek jesteśmy w stanie to zrobić. I będzie tutaj Uspik P dwa tysiące i Umpik za trzydzieści siedem złotych. Także mogło, mógł być lepiej tutaj ten Uspik, no i ten P dwa tysiące nam troszkę ratuje. No i co, moi drodzy, wróćmy sobie, ojejku, wróćmy sobie może do tych, e, bo tutaj nie mam za bardzo już niebieskich skrzynek.
Także wróćmy sobie z przytupem do tego Frostbite'cika, bo tutaj fajny skinek nam poleciał na sam początek, fajnie nam tutaj oddał. I teraz, moi drodzy, będzie M P dziewięć za czterdzieści jeden złotych, także mogło, mogło być lepiej, ale otwórz sobie jeszcze raz. E, dajmy oczywiście szansę i oj, tutaj jakby ten, ten uspik siadł tak ślicznie, ale niestety nie będzie on, ale mamy za ponad stówkę, za ponad sto trzydzieści, ponad sto trzydzieści złotych mamy M cztery jeden S, także super, ale słuchajcie, ten uspik, mm, mm, mm. Tak samo ten gloczek jest świetny. No i tutaj wiecie, mamy też szansę na koski, na rękawiczki. Może nam się poszczęści, tak jak ostatnio na filmiku. Kto wie, ale słuchajcie, ja bym sobie otworzyła tego Gummy Bear case'ika, bo jest to nowy case'ik, chciałabym dać mu szansę, więc pootwierajmy sobie tak y, trzy te skrzyneczki za sto trzynaście złotych. Słuchajcie, mamy maczkę, umpika i mamy C Z-kę. I wszystko za stówkę, także fajnie, fajnie tutaj ten umpik i ten maczek nam super oddał, także jestem zadowolona z tej skrzyneczki. No i co, otworzę sobie też tego water case'ika, bo to jest chyba taka najbardziej typowo e, niebieska skrzyneczka dzisiaj, która nam tutaj najbardziej pasuje i będzie to pięć siedem M dwa cztery dziewięć i P dwieście pięćdziesiąt. I słuchajcie, kurde, ten pięć siedem za sto osiemdziesiąt trzy złote, mamy dwieście trzy złote, także fajnie, naprawdę fajnie. Otwórzę sobie jeszcze raz tego water case'ika, bo tutaj naprawdę super teraz nam wleciało, jestem mega zadowolona. I słuchajcie, będzie dalej pięć siedem P dwieście pięćdziesiąt i będą bereteczki. Także no tym razem nam się nie poszczęściło, ale nic się nie dzieje, bo mimo wszystko, kurde, naprawdę świetny skinek nam dropnął. Otworzymy sobie teraz e, dwa razy tego water case'ika. Zobaczmy, jak tutaj nam to pójdzie i będzie tak M P dziewięć i M P siedem. I za siedemdziesiąt dwa złote, kurde, to M P siedem za sześć dyszek ponad. Naprawdę, naprawdę fajne skinki, słuchajcie, podobają mi się te niebieskie skrzyneczki. Mam wrażenie do tej pory, że jest to jak na razie chyba nasz najlepszy odcinek właśnie z kolorów. A jeśli wy chcecie zgarnąć skinkę za piętnaście złotych, to napiszcie mm, w komentarzach, no może właśnie miś. Napiszcie w komentarzach miś, tylko niech to będzie gumowy miś, tak tematycznie do skrzyneczki. Więc napiszcie w komentarzach gumowy miś i będziecie mieli okazję zgarnąć skinkę. Tylko oczywiście dołączcie na Discorda. No i co? My sobie otworzymy dalej tylko Frostbite Case'ika za stówkę. Ja wam też przypominam o kodzie Maria, gdzie macie do zgarnięcia bardzo, bardzo fajne skinki. Słuchajcie, tutaj, kurde, <laughs> dobra, tutaj mamy digielka za ponad e, dwie stówki, także bardzo, bardzo fajnie. Bardzo mi się to podoba, słuchajcie. Jestem ciekawa, czy jest tu jakaś skrzyneczka, e, ale nawet nie ma takiej droższej skrzyneczki. Mam tutaj tą porcelanową za tysiąc dwieście sześćdziesiąt złotych, no ale musielibyśmy wszystko wydać, a to no, nie za bardzo nam się popłaca aktualnie. Także e, polecimy sobie jeszcze z tym Frostbite case'ikiem.
Mm. I co tutaj nam wypadnie? Wypadnie nam Uspik, wypadnie nam Uspik Guardian za sto piętnaście złotych. Kurde, fajnie, fajnie nam to leci. Także, moi kochani, lecimy sobie dalej. Otwórzmy sobie może tego Elegant Case'ika teraz. Otwórzmy sobie dwa, zobaczmy jak, jak to pójdzie. Za sto dwadzieścia sześć złotych i mamy tak, mamy rewolwerka i mamy digielka za sto dwadzieścia pięć zlików. Tutaj ten digielek nam nieźle ura-, uratował, bo jednak ten rewolwer no nie miał za ciekawej ceny, nie oszukujmy się. E, no i co? Mm, otwórzmy sobie jeszcze tego Frostbite Case'ika, bo tutaj z niego naprawdę, naprawdę fajne skinki lecą. Otwórzmy sobie może nawet trzy na raz za trzysta piętnaście złotych. Zobaczmy, jak tutaj nam to poleci. No i co? Mamy Umpika, mamy M P dziewięć i mamy C Z-kę. To jest sto dwadzieścia sześć złotych, także no niestety troszkę straciliśmy na tym. Ale mamy dalej tysiąc złotych. Otwórzmy sobie teraz dwa. Może teraz nam się bardziej jakoś tutaj poszczęści. Mm, I tutaj będzie, będzie Umpik, będzie Uspik. Także uważam, że spoko za sto osiemdziesiąt złotych jest, jest fajnie, jest naprawdę, naprawdę fajnie. I słuchajcie, ja bym dała jeszcze szansę tym skrzyneczkom, bo naprawdę mało dzisiaj otwieramy i tej, temu właśnie tej skrzyneczce Ninja. Więc otwórzmy sobie trzy te skrzyneczki i temu po prostu jej szansę się wykazać. Otworzyliśmy ją tylko raz. No i co? Będzie Uspik, będzie A W P i będzie Umpik. Za, moi drodzy, sześćdziesiąt złotych, także fajnie, fajnie. Przejdziemy sobie teraz do tej naszej, o, wodnej skrzyneczki. Mm, zobaczmy, co tutaj ciekawe nam poleciło. Mamy M P siedem. I ona jest, moi drodzy, za sześćdziesiąt trzy złote. Bardzo, bardzo fajnie. Podwójnie nam się zwróciła skrzyneczka. Otwórzmy sobie teraz tak trzy razy za dziewięćdziesiąt cztery złote. Zobaczmy, jak to teraz poleci. I będzie tak, M P dziewięć, będzie kałaszek, będzie pięć siedem. Wszystko razem za pięćdziesiąt osiem złotych, także uważam, że mimo wszystko nie jest źle. Ale dalej bym jeszcze otworzyła właśnie tego Gummy Bear case'ika. E, też otworzę sobie może tak trzy na raz, za stówkę ponad. Zobaczmy, jak to nam poleci. Mm, I będziemy mieć tak, będziemy mieć kałaszek, będziemy S G i będziemy mieć M P siedem. I wszystko za siedemdziesiąt pięć złotych. Także no, mimo że nam się nie zwraca, to uważam, że jeszcze te kwoty nie są takie tragiczne. E, no i co, przejdźmy sobie. E, wydaje mi się, że... Dobra, dajmy jeszcze szansę temu Elegant Case'owi. Otwórzmy go raz i wróćmy sobie do tego naszego Frostbite Case'ika, na którym dzisiaj najwięcej działamy, ale naprawdę z niego, jak widzicie, lecą nam najfajniejsze skrzyneczki. Chociaż tutaj, <laughs> proszę bardzo, ten Elegant Case'ik też nam fajnie oddaje. No słuchajcie, skin za sto trzydzieści pięć złotych jest naprawdę, naprawdę fajny. Więc otwórzmy sobie go jeszcze raz. Mm, już mnie tak, wiecie, przykorciło. I dalej mamy C Z-kę.
E, I tym razem za cztery dyszki, także mimo wszystko i tak jest naprawdę w porządku, bo ta skrzyneczka chyba więcej razy nam e, oddała jakieś fajne skrzyneczki, niż byśmy trafili na coś kiepskiego, także bardzo, bardzo fajna skrzyneczka. No i co, twórzę sobie dwa razy tego Frostbite Case'ika, zobaczmy, co tutaj nam poleci. I moi drodzy, będzie digielek, o którym wam mówiłam, że bardzo bym go chciała, i umpik. No i moi drodzy, digielek za sto sześćdziesiąt trzy złote. I słuchajcie, ten umpik też nie ma swojej ceny, bo jednak jest za sto dwadzieścia cztery złote. Także bardzo, bardzo fajnie. I słuchajcie, kusi mnie, żeby dobyć do tych tam tysiąca dwieście sześćdziesiąt dokładnie. Bardzo mnie kusi, żeby do tego dobić, żeby otworzyć tą skrzynkę jednak dzisiaj. Więc postarałem się to jakoś zrobić. E, podziałałem sobie na tej skrzyneczce. Potrzebujemy ponad stówkę, bo żeby jakiegoś skinka, który by nam tak zrobił tutaj, kurde, ten uspik nam przeleciał z niego, moglibyśmy mieć spoko cenę, ale mam tego umpika. Ale tutaj jednak za trzydzieści pięć złotych, także troszkę straciliśmy. Otwieramy je jeszcze raz, może nam się jakoś fajnie uda. No i co, mamy uspika, mamy Guardiana. Miał spoko cenę i tym razem będzie za sto piętnaście złotych. Także fajnie, kręcimy się w tych okolicach tysiąca, także te dwieście złotych, gdyby nam się tutaj jakoś udało zgarnąć, byłoby super. Także próbujemy do skutku. I co? I będzie kałaszek. Tutaj wydaje mi się, że ten kałaszek nie będzie miał jakiejś super ceny. Ale zobaczmy, sto dwanaście złotych, no właśnie. Mm, wiecie co, otwórzmy sobie tego Elegant Case'a, bo tutaj z niego naprawdę fajny skinek nam dropnął. Więc jakoś podziałamy. Dobra, będzie ten rewolwer. Wszystko, że mam ten rewolwer za trzynaście złotych, także średnio. Nie chcemy tego rewolwera. Ta, ta C Z jakby nam siadła, byłoby fajnie. E, wiecie co, dajmy może szansę temu Cyber Case'owi, bo on jednak ma takie fajne niebieskie elementy, więc dajmy mu szansę za pięć dyszek. Co nam szkodzi? Może akurat mamy pięć siedem. Mm, szczerze, nawet nie mogę, nie orientuję się, jaka cena. No dobra, cena mega średnia, szesnaście złotych. Skin wygląda ładnie, no ale cena nas nie powala. Więc wracam do Frostbite Case'ika i bardzo, bardzo byśmy chcieli, żeby nam coś, coś tutaj super siadło. Mamy digielka za dwieście dwadzieścia siedem złotych, także widzicie, ta skrzyneczka tutaj naprawdę jest dla nas świetna, jest się dla nas po prostu jakimś błogosławieństwem. I teraz będzie M P dziewięć i będzie za czterdzieści jeden złotych. No i co, będziemy tak sobie troszkę kręcić, troszkę sobie będziemy teraz kręcić i próbować coś tutaj fajnego ubrać. Będzie M cztery A jeden S za pięćdziesiąt złotych. Także teraz nam coś, coś nam teraz nie siada, troszkę nam tu szczęście się powoli chyba kończy. A mam nadzieję, że tak nie będzie. Słuchajcie, dobra, mamy C Z-eczkę za trzydzieści ziko. No słuchajcie, naprawdę coś tutaj, coś się nie gra teraz, ale dobra, dobra, dajmy szansę. Dobra, mamy Umpika. Mam nadzieję, że w dojebanym stanie. No niestety, nie był za ponad stówkę.
Więc yy, co, dobra, otwórzmy sobie jeszcze raz. Jak nam faktycznie teraz już jakoś fajnie nie pójdzie, to wrócimy tutaj, ten digielek do siadł, ale dobra, ale, ale mamy M cztery jeden S za sto czterdzieści cztery złote, także fajnie. I jednak mimo wszystko otworzyłabym tego elegant case'ika. Dałabym mu szansę, bo to jednak wypadły nam fajne, fajne skinki. Słuchajcie, będzie C Z-ka. Dobrze, że nie ten <laughs> rewolwer. C Z-ka za czterdzieści osiem złotych, także mogło być lepiej. Spróbujmy jeszcze raz. Co tutaj poleci, moi drodzy? Będzie, będzie kałaszek za dwadzieścia złotych, także średnio. Dobra, wracam do naszego tego e, Frostbite case'ika, bo jednak chcę, no chcę, słuchajcie, chcemy, chcemy, chcę, bardzo chcę otworzyć tą skrzynkę za tysiaka i będzie M cztery A jeden S za sto dwadzieścia osiem złotych. Okej, okej. Powoli gdzieś tam wracamy. Mm, będą dual beretki, kurde, to może będzie, mam nadzieję, że będzie spoko cena. dwadzieścia cztery złote, także średnio, średnio, moi drodzy. No słuchajcie, jeżeli tak jeszcze przez trzy kręcenia nie uda nam się czegoś fajnego ugrać, to po prostu będziemy sobie brać na full, ale proszę bardzo, szczęście się nas uśmiechnęło. E, digielek. Mm, no jeszcze jakby tak, jeszcze jakby tak z dwa razy się nam udało. I słuchajcie, czy nam siądzie? No nie siądzie nam ten print streamek, ale mamy tego uspika za sto czterdzieści złotych, także fajnie. Kręcimy, kręcimy, no i co? I miejmy nadzieję na coś fajnego. Będzie M P dziewięć Arctic za trzydzieści dziewięć złotych. Mm, także no widzicie, no spadamy, podnosimy się, no nie, nie, nie jest ciekawie. Będzie C Z-czka, będzie C Z-czka za dwadzieścia dziewięć złotych, <laughs> dalej nam to jakoś nie siada. Słuchajcie, spróbujmy może znaleźć w tych skrzynkach za... Dobra, mamy dokładnie siedemset dziewięćdziesiąt dwa złote. Czy mamy tu jakiś w ogóle element niebieski? No nie mamy nigdzie niebieskiego elementu niestety w tych skrzyneczkach. Idźmy sobie może niżej. Tutaj mamy... No też nie mamy nic takiego niebieskiego. Więc mm, no co, będziemy musieli kręcić i <laughs> próbować. Tak otwórzmy sobie trzy na raz, polećmy już na grubo. Jak nie wiecie, to nie wiecie, jak wiecie, to wiecie, słuchajcie. I słuchajcie, jakby nam to siadło i nam siadło. Dobra, mamy digielka i mamy tego uspika. I raz mamy trzysta osiemdziesiąt dziewięć złotych, także naprawdę, naprawdę dobrze. Mega, mega fajnie nam się siadło. E, teraz otworzę sobie dwie na raz. Próbujemy jeszcze raz. Słuchajcie, bo to nam jakaś kostka wleciała, to by było cudownie, ale będzie umpik, będzie zeteczka. Razem za stówkę, także średnio, ale będziemy sobie tak kręcić po dwie skrzyneczki, zobaczymy jak to pójdzie. Dobrze, będzie M cztery, M cztery jeden S i będzie kałaszek mm, za siedemdziesiąt dwa złote, także średnio, średnio nam to siada. Mamy sześćset złotych.
Także możliwe, że jakoś spadniemy. Kurde, tutaj dalej ten print streamek nam przelatuje tak brzydko. No i co, próbujemy, jeszcze próbujemy. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Mm, mamy kałaszkę, M P dziewięć i to wszystko za dwieście siedemdziesiąt złotych, bo kałaszek jest warty dwieście trzydzieści. Dobra, trochę nam się udało, ale mamy tylko pięćset trzydzieści jeden złotych. Także, kochani, wątpię, że już jakoś nam się uda. Także otwórzmy sobie jeszcze tak z dwa razy te skrzyneczki. Mm, dobra, otwórz sobie jeszcze raz tak podwójnie tą i wrócimy sobie jeszcze do tamtych i, i, i zobaczmy. Dobra, ej, słuchajcie, mamy tego digielka, także fajnie. Mamy digielka za dwieście ponad złoty, także super. Mm, ale wróćmy sobie do tych naszych skrzyneczek. Ja jeszcze sobie pootwierajmy tutaj dwie, otworzymy sobie za stówkę. Jeszcze sobie tak na koniec każdą otworzymy. Uj, tutaj ta czwóreczka przeleciała tak chamsko. Mm, nam za sześćdziesiąt dziewięć złotych ta M czwóreczka. Mm, mm, tutaj mogło być naprawdę, naprawdę fajnie. Otworzymy sobie tego oczywiście Gummy Bear Case'ika za dwa ziko, a ja Wam przypominam o kodzie Maria, którego możecie wykorzystać właśnie na C S G O Skins i wpłacając dyszkę bierzecie udział w rozdaniu, e, gdzie zgarniacie bardzo fajne skinki, także Was zachęcam. E, no i oczywiście, e, o możliwości wygrania, e, skinka za piętnaście złotych, gdzie wystarczy dołączyć do mojego Discorda, także też Was do tego zachęcam. No i co, teraz otworzymy sobie tego water case'ika. Mm, no i co? I wrócimy sobie jeszcze do tego ninja case'ika i zobaczymy, jak nam to pójdzie. I tutaj, moi drodzy, kurczę, fajnie, fajnie, te dwa kloczki nam fajnie siadły. Stówka na nasze konto. No i jedynie co nam został to ten, e, ninja case'ik, więc też otworzymy sobie trzy na raz. Zobaczymy, co tutaj ciekawego będzie. Będzie A W P, będzie P dwa tysiące i będzie Z Z T. Wszystko razem za trzydzieści cztery złote, także mogło być lepiej. I słuchajcie, jest jeszcze niżej jedna skrzyneczka, całkiem, całkiem niżej. I jest to ta M cztery case, także ja bym też otworzyła sobie tak z trzy na raz. Dajmy po prostu szansę tej skrzyneczce, bo ona też jest niebieskawa. I tutaj będą, ok, będą dwa Night Terror i będzie, kurczę, tutaj ta za dwadzieścia cztery złote, także troszkę nam się przywarciło, bo tutaj te skinki były mało warte. No i co, moi drodzy, możemy jeszcze tak na zakończenie otworzyć właśnie tą, tego Frostbite case'ika za stówkę i zobaczyć, co tutaj nam ciekawego poleci. I będzie to kałaszek. Mam nadzieję, że dużo warty. No jest dwieście trzydzieści złotych. Także fajnie. No i co, moi drodzy, ja wam dziękuję. Dziękuję wam za oglądanie. I jestem w stanie stwierdzić, że to są do tej pory niebieski kolor był jak najlepszym kolorem. Najbardziej mi się chyba podobał, najlepsze skinki. Niestety nie udało nam się dobić tej kwoty tysiąca dwustu sześćdziesięciu złotych, nie otworzyliśmy tej porcelanowej skrzyneczki, co nie zmienia faktu, że jeszcze gdzieś w przyszłości jej nie otworzymy. No i co? Ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!